Jesteście gotowi? Zaraz nauczycielka pokaże wam pierwszy przedmiot do narysowania. Ten, kto narysuje najlepiej, może go sobie wziąć. A jest to akwarium z karaluchami. Pewnie nie chcecie tego rysować, ale warto spróbować. Będziecie rysować małymi rączkami i kredkami. Mam nadzieję, że dacie radę. Czas ruszył. Pospieszcie się. Łatwizna! Narysowałem już akwarium, teraz muszę narysować karaluchy. O tak! Bobby radzi sobie świetnie. Ja zaraz szybko narysuję akwarium z karaluchami. Nie mam ochoty wygrywać takiego dla siebie. Ojej, kredka się złamała. Przecież mam temperówkę. Naostrzę ją i będzie super ekstra ostra. Gotowe. Co to za zapach? To moja temperówka się zapaliła. Za szybko kręciłam rączką, teraz jestem cała w śmieciach. Widzieliście, jak wybuchła? Ojej, nawet na mnie nie spojrzeli, są zbyt zajęci. Dobra, zdmuchnę trociny z arkusza, bo inaczej nie będę w stanie nic narysować. Przepraszam, Bobby, nie sądziłam, że do ciebie doleci. Daj ci pomogę. Czysto, dzięki, Stefani. Ej, co to ma być? Angie, możesz być ostrożniejsza? Nic mi nie wychodzi. Czego chcesz, Bobby? A, śmieci. Posprzątam to, nie martw się. O, wow, jaki piękny rysunek. Potrzebuję go. Wezmę go pod przykrywką śmieci. Angie, ukradłaś mój rysunek? Był tu przede mną, a teraz zniknął. Oddaj mi go! Kochani, czas minął. Pokażcie swoje prace, moi mali artyści. Bobby, pokaż, co masz. Szybko, szybko! Stefani, twój rysunek zasługuje na solidną trójkę. Bobby, gdzie jest twój? Nie masz? Dobrze, Angie? Wow, piękna praca. Karaluchy ją pokochają. Wygrywasz. Ale to mój rysunek! Angie, wiedziałem, że go ukradłaś. Nie wiem, co tam się dzieje, ale wiem, jak to rozwiązać. Nagrodę otrzymuje najbrzydszy rysunek, czyli dostaje ją Bobby, który w ogóle nic nie narysował. Twoje karaluchy są przed tobą. O nie! Są po prostu okropne! Nie chcę ich! Wow, a co jest tam na dole? Bobby, spójrz na to! O rany, to jest takie ładne, to pierścionek! Chcę go! Jaki błyszczący! Stefani, spójrz, jaki piękny! Z pierwszą rundą poradziliście sobie doskonale, ale kto wygra drugą? Zobaczmy, co macie do narysowania. Co to? Ośmiornica? To obrzydliwe. Czym będziecie ją rysować? Wow, jakie ciekawe kolory. Myślę, że dacie radę. Czas leci. Zaczynajcie.
Już wiem, jak będę malować. Wcale nie chcę ośmiornicy, więc to będzie totalna artystyczna improwizacja. Teraz rozmarzę wszystko serwetką. To nie wychodzi tak, jak planowałam. Stefani w ogóle nie umie rysować. Ja narysuję najlepszą ośmiornicę na świecie. Najpierw niebieską farbą namaluję kontury, a oczy, uśmiech i przyssawki na mackach pomaluję na czerwono. Piękna! Podoba mi się! A ja narysuję ośmiornicę lepiej niż ktokolwiek inny. To najłatwiejsza rzecz na świecie. Mam już gotowy zarys mojej uroczej małej ośmiornicy. Teraz dodajmy szczegóły. Oczy, przyssawki. Nie zapominajmy o wodzie, w końcu żyją w oceanach i morzach. Pokolorujemy, żeby było bardziej realistycznie. Nauczycielka na pewno doceni moje starania. O nie! Skończył mi się niebieski! Co robić? Wiem, pożyczę od Bobiego, nie będzie miał nic przeciwko. Już kończę i gotowe. Oddaję. Muszę tylko dodać kilka szczegółów. I więcej niebieskiego. Ej, to mój niebieski! Zaraz wszystko zużyjesz. Wpadłem na fajny pomysł. Skoro tak bardzo chce moją niebieską farbę, to niech ją sobie zatrzyma na zawsze. Będzie do niej przyklejona. Co za ubaw. Mam nadzieję, że nauczyłaś się, że nie bierze się cudzych rzeczy bez pozwolenia. Nie, to nie ja zrobiłem. Dobra, koniec żartów. Co tam u Stefani? Ona nie jest żadną konkurencją. Z czego się śmiejesz? Z mojej ośmiornicy? Mam pomysł. Młotek mi pomoże. A masz, Bobby! Więcej nie będziesz się ze mnie nabijać. Czemu to zrobiłaś? Wiem. Mam klej, naprawię to. Skleję to wszystko, okej? Nałożę go na szkiełko.
Nice.
I gotowe. Co? Już czas się skończył? Kochani, kończymy. Pokazujcie wasze prace, no dalej. Wow, Angie, odwaliłaś kawał dobrej roboty. Twoja ośmiornica jest taka słodka, Stefani. Co masz tym razem? Okropność, a Bobby?
Ups.
No cóż, nie tego chciałam. Ośmiornica wędruje do Bobiego i Stefani. Ich rysunki były najgorsze. Jest taka oślizgła, fuj! Ech. Musicie jej spróbować. Ugryźcie macki. Co? Spróbować? To obrzydliwe. Ugryzę, ale tylko trochę. Ble, ochyda. Bobby, na co czekasz? Już, już. Obawiam się, że to raczej ona mnie zje niż ja ją. To obrzydliwe. Angie, z czego się śmiejesz? Śmiesznie się wykrzywiacie.
Hurra, nowy etap. Co tym razem przygotowała nauczycielka? Wow, to słodki mały piesek. Jest taki uroczy. Będziecie musieli naprawdę się postarać. Będziecie rysować pyszczek psa na swoich buziach. Super! To na pewno będzie świetna zabawa. Czas ucieka, zaczynajcie. Narysuję najlepszą mordkę. Wpadłem na genialny pomysł. Chcę to zrobić najszybciej, więc będę malował trzema pędzlami naraz. Ojej, oni używają kilku pędzli naraz. Ale ja użyję jednego, tak będzie dokładniej. Już prawie skończyłem. Moja praca i tak jest najlepsza. Ojej, Stefani, jak ty to zrobiłaś? Wychodzi jej naprawdę pięknie. Muszę interweniować. Bobby, przesuń się! Ups. Ojej, przepraszam! Nie, nie, czekaj! O, zniszczyłaś mój makijaż! Więc ja też się zemszczę. Proszę bardzo. Twój makijaż też jest zrujnowany. Oko za oko. Ale jesteście śmieszni. Spokojnie, spokojnie, piesku. Czas się skończył. Pokażcie swoje prace. Kto pierwszy? Stefani, co tam masz? Upadłaś twarzą w węgiel? Piesku, nie patrz na to. Bobby, co ty stworzyłeś? To jakaś abstrakcja? Okropność. A co z Angie? Wow, no pięknie wyglądasz jak piesek. Brawo, dobra robota, Angie. Piesek jest teraz twój. Ale ekstra! Dam mu na imię Richie. Już mi zazdrościcie? Jest taki mięciutki. Co to za zapach? Richie! Zrobiłeś kupę na stół? To obrzydliwe! Nie będę tego sprzątać, fu! Ale jesteś właścicielką Richiego, więc musisz to sprzątnąć. Okej, musimy raz na zawsze zdecydować, kto rysuje najlepiej. Co będziecie rysować tym razem? Ojej, jaki piękny naszyjnik, błyszczy wręcz magicznie. A na szyi jednego z was będzie błyszczał jeszcze lepiej. Zaczynajcie jak najszybciej, ale czym będziecie rysować? Klejem? Super! Czas start, do dzieła. Dobra, zacznijmy od złotego konturu. Będę miał najlepszy naszyjnik na świecie. Jest taki piękny, że będę w nim spał, kąpał się i generalnie nosił go bez przerwy. Stefani ma chyba kłopoty. Kurczę, wszystko pod kontrolą. O nie! Połowa kleju wyciekła mi na kartkę. Jak to możliwe? Dobra, spróbuję to naprawić. Nie, to nie działa! Angie, przestań się śmiać.
Dobra, dobra. Użyję jednocześnie czerwonego i złotego. Kurczę. U Bobiego jest tak pięknie. Muszę to jakoś zepsuć. Wiem. Zaraz przyklei się do butelki. To będzie niezła jazda. Dobra, skończyłem z niebieskim, teraz potrzebuję troszkę różowego. Doskonale. Narysuję kilka szczegółów i gotowe. Czemu nie mogę odstawić butelki? Przykleiłem się, Angie! Ty to zrobiłaś? Co, ja? Ale o co ci chodzi? Ja rysowałam, to Stefani. Stefani, już wszystko wiem. Łap trochę kleju za karę. Więcej nie będziesz ze mnie żartować. Ojej, odkleiłam sobie brwi, to straszne. Muszę je odzyskać, zanim ktoś zobaczy. Dlaczego się śmiejecie? To wszystko wasza wina. Zaraz oberwiecie za te swoje kiepskie żarciki. Co tam się dzieje? Stefani, dwuja z zachowania. Czas minął, pokażcie swoje prace. Angie, to okropne. Stefani, co ty zrobiłaś? No, troszkę lepiej niż Angie. Bobby, czym się pochwalisz? Wow, to jest naprawdę piękne. Wygrywasz nagrodę. Bobby, świetnie sobie dzisiaj poradziłeś. Wow, wygrałem! Ale super! Naszyjnik jest teraz mój, hurra! Dziewczyny, widziałyście to?
No.
To moje! Co to za kiecka? Oddawaj mi to! Ekstra, wróciłem do starego stroju. Angie, nie smuć się. Bobby, ta sukienka naprawdę ci pasowała. Róż świetnie na tobie wyglądał. Szkoda, że naszyjnik się Chcę być pierwsza, mogę?
Okay.
Jupi. Ojej, nie wierzę własnym oczom, to słodycze. Jakie śmieszne żelkowe oczy na patyku. Wow, to wygląda naprawdę zabawnie. Zanurzę je w posypce i zjem. Mmm, jakie dobre. Rewelacja. Mam nadzieję, że twój posiłek będzie równie smaczny. O, ten patyczek też jest jadalny. Spróbuję. Ojej, to galaretka. Też jest dobra. Nie mogę przestać, muszę zjeść całą. Ja też chcę otworzyć swój klosz. Mogę? Chwileczkę, jeszcze nie skończyłam. Zostało mi tylko trochę. Pyszka. Jednak niebieskie jedzenie jest o wiele smaczniejsze. No dobra, możesz otworzyć swój klosz, Jenny. Super! No i co tam mam? Co to jest? Czerwony kawior? No dobrze, próbuję. O, Lili, to jest naprawdę dobre. Postaram się zjeść wszystkie kulki kawioru za pomocą słomki. Jedzenie po jednej kulce jest zbyt męczące. O nie, Lili, pomóż Jenny, ona się krztusi. Klepnij ją po plecach. No, od razu lepiej. Tak się cieszę, że Lili cię uratowała. Hurra!
Co czeka na was pod kloszami? Ja mam same pyszności. A Jenny? O matko, lizak z karaluchem w środku? Ochyda! Ej, czekaj! Nie możesz uciec. Musisz zjeść całego lizaka. Weź się w garść. No dobra, spróbuję. Jest całkiem smaczny. W przeciwieństwie do tego karalucha w środku. A ja spróbuję tego, co ja mam. Niebieska guma huba buba. Spróbuję nadmuchać wielkiego balona. Wow, Lili, ta guma wygląda naprawdę ładnie. Taki głęboki niebieski kolor. Jenny, co się z tobą dzieje? O nie, dotarłaś do karalucha i zapomniałaś o nim. Lili, mam złe wieści. Karaluch jest na gumie. Tylko spójrzcie na mój balon. Podoba się? Co? Mam tam karalucha? Naprawdę? To straszne, zabierzcie go! Pozbyłaś się go? O nie, Lili, nie ruszaj się, jest na twojej twarzy. Fu, to obrzydliwe. Kto będzie pierwszy? Niech zdecyduje los. Lili wygrywa. Szybko otwórz klosz. Ojej, co to jest? Wow, tylko spójrzcie na tego niezwykłego lizaka, to chupa chups. Jaki dobry. Zaraz zanurzę go w kwaśnym proszku z toalety. Właśnie w ten sposób. Wow, wygląda ekstra. Jest o niebo lepszy. Podoba ci się, Jenny? Dobra, wystarczy tego gapienia się. Lepiej otwórz swój klosz. A, no właśnie, co na mnie czeka? Wow, to takie słodkie. To chupa chups w kształcie dziecięcego smoczka. Jaki dobry. I słodki żel truskawkowy. To wygląda niesamowicie. Mam przeczucie, że będzie też niesamowicie smakować. Jest takie dobre. O, Lili też chce spróbować. Ale Jenny nie ma zamiaru się dzielić. Przecież niebieski nie może jeść różowego jedzenia. W takim razie mam rozwiązanie. Może chcesz spróbować kwaśnego proszku? Oczywiście. A ty żelu stópki? Pewnie. To była świetna decyzja. No to próbujcie. I jak? Chyba wszystkim się podoba. Dziewczyny, która otworzy pierwsza? Niebieska czy różowa? Zróbcie to jednocześnie. Wow, czy to słodko-kwaśny żel i jadalny papier? Dziewczyny, no to dopiero odlot. Ale najpierw urządzimy sobie walkę na tubki. Właśnie tak, broń się, Lili. No dobra, pobawiłyśmy się, więc teraz możemy jeść. Umieram z głodu. Otwieram tubkę. Mam nadzieję, że nie jest zbyt kwaśna. Co jest, Jenny?
Jakoś tak mało go spróbowałaś. Patrz i ucz się. Ciekawe, czy tak potrafisz. Pyszne. To było niesamowite, ale co to za kartki? Może ich użyjemy. Moje niebieskie wyglądają naprawdę ładnie. I smakują całkiem nieźle. Mam pomysł. Można wziąć kwaśny żel i wycisnąć go na papierze. Teraz zamierzam to złożyć. No i zjeść. Wow, połączenie jadalnego papieru i kwaśnego żelu jest niesamowite. Też chcę spróbować z jadalnym papierem. Zamierzam zrobić mały torcik. Mam tu mnóstwo arkuszy i żelu. Posmaruję warstwę po warstwie i spróbuję. Wow, no wygląda pysznie. No to jedziemy. Nie mogę przestać. To jest rewelacyjne. Wow, Jenny, nie jadłaś od kilku dni, wręcz zaatakowałaś ten biedny papier. Nie, no to był po prostu najpyszniejszy różowy słodycz na świecie. Lili, może zagramy na twoim papierze w kółko i krzyżyk? Zjadłam cały swój. No dalej, kółko, krzyżyk. Teraz ja. Krzyżyk. Dobra, kółko. Zaraz cię pokonam, jestem profesjonalistką w tej grze. Widzisz? Wygrałam, więc mogę zjeść ten smakołyk. Pyszka. Mogę otworzyć pierwsza? Co tam jest? Ojej, to pyszne różowe cukierki. Jesteś zazdrosna? Spójrz, są takie ładne. Zaraz je otworzę i spróbuję. Rewelka. Naprawdę smaczne. A co my tu mamy? Jakaś strzykawka? Czy w środku może być coś słodkiego i pysznego? Trzeba tego spróbować. Wycisnę trochę na język. Uuu, to jest bardzo kwaśne. Aż mnie trzęsie. Lepiej nie jeść tego bez słodyczy. Zrobię sobie małe różowe ciasteczko z cukierkami. Będzie pyszne. No to próbuję. Ej, chyba o czymś zapomniałaś. A kwaśny żel? A, no tak. Ale mam nadzieję, że słodkie cukierki jakoś uratują sytuację. O nie, jednak nie uratowały. No Jenny, widać, że te cukierki dały ci w kość. Lili, otwieraj swój klosz. Wow, co za interesujące słodycze. Wścibscy ludzie nie są tu mile widziani. To tylko dla mnie. Ciekawe, co jest w środku. Wow, wygląda pysznie. No to próbuję. No palce lizać. Dlaczego Lili ma więcej szczęścia? Ma pyszny smakołyk. Ale może ma ochotę na coś kwaśnego. Zostało mi troszkę kwaśnego żelu. Nałóżmy trochę na ten słodki przysmak i zobaczymy jej reakcję. Ojej, dlaczego nagle zrobiło się takie kwaśne? Jenny, czy to twoja sprawka? Aż mi buzię wykrzywiło.
Sprawdźmy, kto zaczyna. Lili, no dalej. Mam coś pysznego. Czy to lemoniada? Spróbujmy trochę. Jest cudowna, orzeźwiająca. Nawet nie marzyłam o czymś takim. Ojej, tu jest też śliczny mały kubeczek z galaretki. Spróbujmy się z niego napić. O tak, to jest jeszcze smaczniejsze. Jenny, a może zajmiesz się swoim kloszem, co? No jasne, co ja tu mam? O, galaretka i eksplodująca posypka. Wow, no nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wsypię posypkę do kubeczka. Brakuje mi jakiegoś płynu, takiego jak ma Lili. Stój, Jenny, to moje. Daj mi swój kubeczek, sama ci naleję. Ojej, patrz jak bulgocze, czyż to nie wspaniałe? Muszę tego jak najszybciej spróbować. Też chcesz trochę posypki? No dobra. Wow, też wyszła fajna reakcja, ale ekstra! To super, że się zaprzyjaźniłyście. Myślę, że zarówno różowe, jak i niebieskie słodycze są równie pyszne, a w połączeniu ze sobą niesamowite. Wygląda na to, że uczestnicy będą musieli zacząć od brokułów. Spójrzcie, Alice dostała nasiona. Ciekawe, czy dobrze smakują. Zaraz się przekonamy. No raczej nie są zbyt dobre. Ale Alice ma pomysł. Doniczka? Co ona zamierza zrobić? Chyba Lily i Mike czeka prawdziwa uczta. Najwidoczniej Alice postanowiła zasadzić nasionko. Cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gotowe. Przechodzimy do Mike'a. No nie każdy lubi brokuły, ale Mike ma odwagę je jeść. Mimo że za nimi nie przepada. O, Mike chyba coś wymyślił. Tak. Wypicie pysznej coli to świetny pomysł. Ale Alice ma swoje własne plany. Wow, zobaczcie, ile brokułów wyhodowała. Alice, będziesz musiała zjeść swoje zbiory. Nie jestem zachwycona. Trzeba było poprzestać na nasionku. Lily i Mike'owi robi się niedobrze od samego patrzenia na brokuły Alice. Nie wykręcisz się, Lily. Musisz zjeść swoją porcję. Ej, co ona robi? Próbuje wszystkich przechytrzyć. Ale Mike nie da się oszukać. Ma prawdziwy talent do łapania brokułów. Przykro mi, Lily, ale nas też nie oszukasz. Zjadaj to. Mike jest bardzo zadowolony ze swojej pracy. Tak, tak, musisz to zjeść. Smacznego! Brawo my! Wow, spójrzcie tylko, ile Twixów ma Mike. To wygląda bardzo smacznie. Lily, zacznijmy od ciebie. Lily ma tylko jednego batonika. Lily, Twix jest pyszny, ale po co go tak otwierać?
Nawet Mike oberwał. Lili postanowiła zagrać na perkusji za pomocą batoników. Sprawdźmy, jak jej pójdzie.
Okay.
Ale chyba wpadła na lepszy pomysł. O Boże, czy to piła łańcuchowa? Mike i Alice są przerażeni i nie wiedzą, czego się po niej spodziewać. Wygląda na to, że Lili postanowiła pociąć swojego Twixa na małe kawałki. Mike i Alice też dostali troszkę czekolady, ale nie wyglądają na zachwyconych. Mają dosyć. Tymczasem Lili postanawia zjeść Twixa kawałek po kawałku, tak aby przedłużyć przyjemność. No to wygląda naprawdę bardzo apetycznie. Smakuje rewelacyjnie. Co za chrupiące ciasteczka i pyszna czekolada. A co tam słychać u Alice? Ma więcej Twixów niż Lili. Pachną przepysznie. I tak też na pewno smakują. Alice wpadła na pewien pomysł. Postanowiła użyć mleka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przykro mi, Mike. Dzisiaj obrywasz z każdej strony. Wow! Tylko na to spójrzcie. Alice zrobiła mleko czekoladowe. Zjedzenie Twixa i popicie go mlekiem czekoladowym musi być obłędnie pyszne. No palce lizać. Mike, twoja kolej. Chłopak dostał najwięcej Twixów, jaki zadowolony. Chyba coś knuje. Ciekawe, po co mu ten kask? Wygląda na to, że postanowił zbudować coś za pomocą Nutelli. Ciekawe, co to będzie. Co za zapach. Smaruje batonika czekoladą i robi jakąś konstrukcję. Wow, tylko spójrzcie, jaka wysoka jest jego wieża. No to będzie wymagało drabiny. O nie! Dziewczyny, co wy tam knujecie? Przestańcie! To się źle skończy. Ojej, przykro mi, Mike. Cała twoja ciężka praca poszła na marne. No to musiało boleć. Jak mogłyście, dziewczyny? Jak dobrze, że Mike miał na głowie kask. Co my tu mamy? Wow, żelkowe oczy. Współczujemy ci, Lili, masz tylko jedno. Mike znowu coś kombinuje. Ciekawe, po co mu ten ketchup? Chyba próbuje przestraszyć Lili. Zobaczymy, czy mu się uda.
Ojej! Zadziałało! Jest przerażona! O nie! Oko trafiło prosto do Alice. Teraz się krztusi. Ale Mike chętnie jej pomoże. Gdzie jest oko? Odleciało do Stacy. No dobrze, że nie trafiło w was, nasi drodzy widzowie.
Oh, man!
Alice, spójrzmy na twoją porcję. No nie jest źle. Zobaczcie, z jakim apetytem ona je te żelki. Bierze kolejne. I skończyła. Już zerka na porcję Majka. Twoja kolej, Mike, pospiesz się. No co za szczęściarz. Znowu ma największą porcję. Tylko spójrzcie, z jaką przyjemnością on to zjada. Żelek za żelkiem. No to jest rewelacyjnie pyszne. Lili prosi, żeby ją poczęstować.
No!
Jednak Mike nie ma zamiaru się dzielić. A co z Alice? Czy może ona coś dostanie? Też nie. Mike zjada wszyściutko sam. Ale co się dzieje? Chyba Mike zjadł za dużo i teraz wszędzie ma oczy. To będzie dla ciebie nauczka. Trzeba się dzielić, Mike. Wow, Pringles! Zobaczcie, ile dostała Alice. Mike ma tylko jedną paczkę, a Lily ma tylko jednego chipsa. Jednak jest bardzo zaradna i od razu wpada na wspaniały pomysł. Bierze szkło powiększające i pensetę. Porcja od razu wydaje się większa i łatwiejsza do wzięcia. Ale niestety w rzeczywistości nadal jest mała. Nie smuć się, Lili. Zrobiłaś wszystko, co mogłaś.
Oh, man!
Mike, zobaczymy, co ty masz.
Okay.
Jedno opakowanie. Już nie jest tak źle jak u Lili. Tylko jak to otworzyć? O! Mike ma chyba kilka pomysłów. Z pomocą piły. Co on robi? Ojej!
What?
Zobaczcie! Jak wysoko on podrzucił tą puszkę. I teraz chipsy lecą mu prosto do ust. Ale Mike zupełnie zapomniał, że to nie tylko chipsy lecą. I płaci za to wysoką cenę. Dziewczyny mają niezły ubaw. To było prawdziwe show. Alice, twoja kolej. No co za piramida Pringles. Jak łapczywie Alice je zjada. Muszą być naprawdę pyszne. Wygląda na to, że nie tylko Mike oberwał puszką po głowie. A tak się nie kończy. Ale Mike jest już odporny. Alice zjada Pringles tak niechlujnie, że pozostali nie mogą siedzieć spokojnie.
Lili wpadła na pomysł. Wygląda na to, że od teraz tylko Mike jest pod ostrzałem. Ciężarówka? Co ona knuje? No co za zemsta! Piramida jest zniszczona. Ale niech ktoś pomoże Alice. A teraz przed uczestnikami Skittlesy. Wygląda na to, że Lili dostała tylko jednego cukierka. Ale to nic. Lili jest bardzo zaradna. Łatwo może coś wymyślić. Na przykład powiększenie cukierka za pomocą telefonu. No to genialne! Zobaczcie, jak duży jest teraz jej cukierek. Wygląda obłędnie pysznie. No i tak też smakuje. Prawdziwa uczta. Mike, twoja kolej. Mike postanawia nie jeść swoich cukierków tak po prostu. Bierze Sprite'a i wylewa go na swój talerz. Wow, no to jest piękne. Postanawia wypić wszystko przez słomkę. Właśnie w ten sposób. No i na końcu sam zjada cukierki. To musi być naprawdę smaczne. Wygląda na to, że Mike nie ma dość i postanawia wziąć porcję kogoś innego. Co on wymyślił? Ej, Mike, nie oszukasz nas! Nadeszła kolej Alice. Ile Skittlesów? Od czego by tu zacząć? To tak trudny wybór. Wygląda na to, że Alice postanowiła zostawić to losowi. Sprawdźmy.
Cool!
Na pierwszy ogień idą fioletowe Skittlesy.
Nice.
Ojej. Jak szybko ona to zjada.
Please.
Mike i Lily też mają na nie ochotę, ale Alice nie zwraca na nich uwagi. Dlatego Mike postanowił ją oszukać. Tylko spójrzcie na tego gigantycznego czerwonego Skittlesa. Wow! Wygląda pysznie. A to co? Patrzcie, w środku też jest mnóstwo cukierków.
Hey!
O rany! Nic dziwnego, że dziewczyny też chciały trochę. Ale tym razem Mike chętnie się podzielił.